Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku taki krótki filmik na szybko, ponieważ u nas się działo tak, że dokładnie dzisiaj wprowadzono nowy system nadawania DVB-T2 HEVC Warszawa-Raszyn, dlatego że moje anteny są ustawione na Warszawę, dokładnie na Raszyn. Dzisiaj prowadzili system nadawania DVB-T2 na Raszynie. Wcześniej mieliśmy DVB-T. Dzisiaj zostało wprowadzone DVB-T2. Bo właśnie zauważyłem, że nie działają mi większość muxów, działa mi tylko MUX 8. Później jak wyszukałem kanały, to dekoder pokazywał H265, czyli ten nowy system nadawania, i sprawdziłem na stronie Emitelu, że prawdopodobnie w Warszawie nadają już DVB-T2. No i tak, pokażę wam teraz taką szybką relację, jakie parametry sygnału uzyskujemy na DVB-T2 w mojej instalacji. Nie będę wam przelatywał wszystkich sześciu telewizorów, pokażę wam tak na szybko tylko definicję, ponieważ na tych na górze tak w zasadzie na wszystkich jest stuwa, więc tu nie ma co kombinować. Tak, pierwszy tunel z najbardziej czułą głowicą. Jest to tuner Viva H265 Lite. Przepraszam za ten syf, ale wiadomo, to jest warsztat, to nie jest pokój, to jest warsztat. Więc na to nie ma co zwracać uwagi. Tuner H265 Lite Viva połączony do telewizora, ale nie łudźcie się. Taki stary telewizor bez problemu odbierze wam DVB-T2, bo telewizor nie ma znaczenia, tutaj znaczenie ma tuner. Jak dokupicie odpowiedni tuner, to nawet Unitra wam stara odbierze DVB-T2, tylko niektórymi Unitrami trzeba kombinować z modulatorami. A dzisiaj nie o telewizorach Unitry, tylko dzisiaj do tematu. Mamy tutaj temat, mamy tutaj router, <laughs> kurde. Mamy tutaj dekoder DVB-T2 Vivy, Viva H265 Lite. Tu jest najczulsza głowica, ten dekoder uzyskuje najsilniejszy sygnał. Tu było od początku 100% sygnału na wszystkich MUX, nawet przed wprowadzeniem DVB-T2, nawet na DVB-T1. Będziemy sobie teraz parametry sygnału, info. No i wiecie tak, TV Puls, siła jakoś po stówce. Sprawdzimy sobie inny kanał. Jedynka, jedynka nie wiem, czy nie została w starym standardzie, nie wiem, w sumie musiałem sprawdzić na stronie Emitelu, ale jedynka nie wiem, czy nie została w starym standardzie. Info, jedynka, stówka wjechała. Przypominam, 70 km do nadajnika. I to też nie jest pogoda za ładna. U nas jest zrobione to tak, że mam antenę ustawione na Warszawa-Raszyn.
I tak, DVB-T2, moc nadawania UHF 100 kW, stówka wjechała. Teraz przełączymy sobie na MUX 8. MUX 8 będzie nam szło z drugiej anteny, z dipola 19 tej długiej, VHF-owej. Weźmy Zoom TV. MUX 8 zostaje w standardzie DVB-T1. MUX 8 również nadajnik Warszawa-Raszyn. Ten sam nadajnik. MUX 8 w starym standardzie został. Tu nieco słabsze parametry. Czasami spada nam na 90, ale tak w zasadzie w większości przypadków jest po stówce. Siła jest po stówce. Na MUXie 8 jakoś tam rata sobie na 80 coś tam. Ale pewnie to przez pogodę, wiadomo. Co dalej? Kanały testowe, HEFC, nie wszystkie to odbierają, sprawdzałem. Ale większość powinna to odbierać na tak czułej głowicy i na tak silnej instalacji. Też wbiła stówka. Bez problemu. Proszę bardzo. Jeżeli chodzi o UHF, u nas mamy antenę SR Classic, Thermola, VHF, Dipol, ilość tam elementowy, nie pamiętam. Dodatkowo mamy wzmocnienie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten telewizor, DVB-T2. Teraz przejdziemy się na drugi telewizor. Tu monitor, który wam pokazywałem i mamy tutaj nieco inny tunel. Mam tutaj kable TH URZ 0336B. Jakiś tani kabletek, który ma nieco mniejszą gławicę. I co my tu mamy? TV6, 87 siła, jakość stówka, czasami 99 do 100, tak czasami się waha. Na DVB-T2. Na DVB-T2. Mamy trochę poziom błędów, nam to wyskakuje BL, ale jakoś bardzo to nie wpływa na odbiór jak na razie. MUX 8 jeszcze w starym standardzie DVB-T1. MUX 8 się nie zmienił, VHF zostaje tak jak jest. Co z VHF-em? Oto z VHF-em mamy tak, wejdziemy sobie w info. Tu niestety na tym tunerze chodzi o VHF, niestety VHF się nieco troszeczkę pogorszył.
Jeżeli chodzi o jakość, siła została taka sama. Ale VHF prawdopodobnie się pogorszy, bo mam leciutko nieprawidłowo ustawioną antenę, bo kiedyś tam coś korygowałem i nie zdążyłem tego poprawić. Ale Mux 8 nie jest w DVB T2, więc to nie ma nic związanego. Kanały HEVC. Czy ten tuner nam wyszukał HEVC? Wyszukał nam HEVC. Niekodowany dokument HEVC. No co, będzie siło, czy będzie dobrze? HEVC, zobaczymy. Stuwa wjechała. Proszę bardzo. Jedynka. Kurde, na koniec przyjechała i tam te sobie 2 kilometry polecisz. W ogóle zobaczcie. Po wyszukaniu kanałów na DVB T2 zobaczcie, co nam się tu wpieprzyło. Zobaczcie, ile to jest kanałów. Jakieś Polsat Komedii, Polsat Extra. Ale te kanały tu nie będą odbierać, bo są to prawdopodobnie kanały kodowane. Zresztą zobaczymy. Zakodowany, czyli aby te kanały odbierać, potrzebujemy kartę, potrzebujemy dekodera z kartą operatora, to jest prawdopodobnie cyfrowego Polsatu, czyli kartę i dekoder polsatowski, wtedy możemy oglądać kanał zakodowany. Można by te kanały pousuwać w tym dekoderze, bo kurde, ja zrobiłem błąd, powinienem kliknąć szukaj tylko niekodowane, kliknąłem szukaj kodowane i szukałem również szukaj kodowane niepotrzebnie, ale to sobie to później pousuwam. Co dalej? Weźmy jedyne. Weźmy jedyne. Jedyna, nie jestem pewny, czy DV... A dobra, zrobimy tak. Dobra, tutaj mamy niektóre odbicia, ale odbicia nas nie interesują. Jedynka. Jedynka. Info. Sygnał. Jest taki, jaki jest. Czyli jedynka została w starym standardzie. Tak to by było, jeżeli chodzi o ten dekoder. Czyli to jest tak, w zależności jak czułą głowicę ma dekoder, to te parametry będą się wahać. Zauważcie, że ten tuner Viva H265 Lite oraz ten tuner Cabletecha, one są połączone na tym samym kablu. Bo tu sobie dochodzi sygnał. W ogóle wymieniłem rozdzielacz na termolowski, słyszałem, że te termolowskie są polecane, dobre, to kupiłem termolowski. Mniej tłumi nawet. No i tak, no. Zauważcie, że ten tuner, tutaj o, oraz tuner w letniówce idą z jednego kabla. Więc tutaj sygnał do tego tunera i sygnał do tego tunera wchodzi nam identyczny. Nie licząc to, że o 2 metry kabel jest dłuższy, to nie ma prawie żadnego znaczenia. Ale przychodzi taki sam sygnał. A zauważcie, ten sam sygnał, a dekodery go inaczej widzą. Na Vivie Mamy stówę na hewcu. A na tym dla porównania przełączymy na ten sam kanał. Gdzie tu są hewce? Przełączymy na ten sam kanał, żeby wam pokazać, jaki tam kanał jest. TVP rozrywka Hewc. Włączymy tutaj rozrywkę Hewc. TVP rozrywka Hewc i zobaczymy. No i co? I tak. Tu mamy. A wiecie, parametry się różnią, bo tutaj nam bija do stówy 85 na 100, a tutaj na tym samym kablu mamy 100 na 100. Czyli jak widzicie, parametry sygnału nie zależą tylko od anteny, od wzmacniacza, wzmocnienia. Parametry sygnału zależą również od po prostu waszego tunera. Bo niektóre tunery mają inaczej. Tak jak ja mam tutaj na przykład tuner. O, pokażę wam mój pierdzielnik. Jeszcze tu miałem taki tuner, czekajcie, stary tuner. Gdzie ja ten tuner wsadziłem? Czekaj. O, tu mam swojego blowa poprzedniego, który również wspiera DVB-T2 Hewc. On był kiedyś tutaj w miejscu Vivy, już wam to pokazywałem. Ale wymieniłem go, bo zależało mi na usługach sieciowych i YouTubie. Ale zauważcie, że tak, na tym samym kablu, na tym tunerze, na DVB-T1, na DVB-T1 przypominam, było 80 na 80, a na tym, na DVB-T1 i na DVB-T2 100 na 100. Na tym samym kablu, nic nie ruszałem w instalacji, tylko sam tuner podmieniłem. Czy jak widzicie, nie tylko antena kabel i nie tylko antena wzmacniacz ma znaczenie. Ma znaczenie również sam tuner. No więc parametry potrafią się różnić. Więc tak, to by było chyba na tyle. Wszystkich telewizorów nie będę wam łaził po domu wszystkiego pokazywać, bo wszędzie jest podobnie. Pokazałem wam tylko te takie zewnętrzne tunery, bo w tym momencie mam wszystkie tunery przeznaczone do DVB-T2. Więc tak, dobra, to by było na tyle. Jeszcze przypominam, anteny ustawione na nadajnik 70 km. Rzadko się spotyka, żeby 70 km i jeszcze na 6 telewizorach z 70 km były takie parametry. Najczęściej, tak jak na przykład moja ciocia Renata ma antenę siatkową, tam jest nędza, a też ma ustawioną na ten sam nadajnik co u mnie. Na jednym telewizorze. Więc jeżeli chodzi o sygnał, wpływają wiele czynników. Wpływa antena, wpływa wzmacniacz, wpływa ustawienie, no i oczywiście też sam tuner. No. Więc dobra, to by było na tyle. Tak się pokazują parametry na DVB-T2. Jak coś się zmieni, jak coś będzie krzoczyć, czy coś się pojawi, to oczywiście nagram. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.